Jeszcze nasze ogłoszenia, najważniejsze sprawy. Solenizantom jubilatom tego tygodnia życzymy zdrowia i wszelkich łask. Uczniów klasy ósmej prosimy o zapisywanie się od poniedziałku 5 października na spotkania przygotowujące do sakramentu bierzmowania. Prosimy o wybranie dnia na spotkanie zgodnie z harmonogramem, który jest wywieszony przy wyjściach z kościoła. Uczniów klasy siódmej zapraszamy na spotkanie przed bierzmowaniem we wtorek 6 października w Kaplicy Matki Bożej o godzinie 17. Spotkania dla klas szóstych rozpoczną się w drugim semestrze. Świetlica Środowiskowa Przystań działająca przy naszej parafii zaprasza dzieci od poniedziałku do piątku w godzinach od 16 do 19 na bezpłatne zajęcia pozalekcyjne. Zajęcia prowadzone są w szkole katolickiej w sali numer 9. Chętnych wolontariuszy, którzy mieliby czas i serce do pracy z dziećmi w naszej świetlicy, prosimy o kontakt ze mną, księdzem Grzegorzem. Zapraszamy najmłodszych parafian na niedzielną chwilę mnicha Teofila. To nasza nowa propozycja dla dzieci, które mogą w ten sposób przyswoić sobie treść niedzielnej Ewangelii. Poszczególne odcinki można oglądać na stronie internetowej naszej parafii w zakładce dla najmłodszych. Gorąco zachęcamy, aby dzieci odpowiadały na pytania Teofila i karteczki z odpowiedziami przynosiły w następną niedzielę na mszę świętą o godzinie 11. Wśród prawidłowych odpowiedzi będziemy losować nagrody. Mamy nadzieję, że niedzielna mnicha Teofila na dobre zagości w naszej wspólnocie parafialnej i w naszych domach. Po wielomiesięcznej przerwie powracają cotygodniowe spotkania kręgu biblijnego. Najbliższe odbędzie się w środę 7 października po mszy wieczornej w sali numer 4. Powraca również możliwość uzyskania bezpłatnych porad prawnych z powodu ograniczeń sanitarnych. Takie porady są tylko i wyłącznie telefonicznie w każdy wtorek między 16 a 18. Numer telefonu do prawnika można znaleźć na drzwiach kancelarii oraz na naszej stronie internetowej. Zapraszamy na nabożeństwa różańcowe codziennie o godzinie 18. Wypominki to znana od wieków forma modlitwy Kościoła za zmarłych. Polega na wypominaniu, czyli odczytywaniu imion zmarłych i modlitwie w ich intencji. W naszym Kościele przyjmujemy tradycyjnie na wypominki roczne i jednorazowe. Już dziś przy wyjściach z kościoła można zabierać do domu przygotowane kartki, na których prosimy wpisywać osoby zmarłe. Za tydzień kartki będą także wydrukowane w naszym biuletynie. Można je oddawać w zachrystii lub w kancelarii. Zespół charytatywny zbiera dziś do puszek dobrowolne datki na działalność Kuchni Świętej Jadwigi dla ubogich. Bóg zapłać za każdy dar serca. Stypendyści Krakowskiej Wspólnoty Fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia zapraszają wszystkich parafian do udziału w obchodach 20 Dnia Papieskiego, który, jak słyszeliśmy w dzisiejszym liście biskupów, przypada w przyszłą niedzielę. Po wszystkich mszach świętych odbędzie się Odbędzie się tego zbiórka do puszek na Fundację Dzieło Nowego Tysiąclecia i prosimy o kilka słów Michała, przedstawiciela tej fundacji.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Od wielu lat należę do Fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia. Pokrótce opowiem Wam, czym ona jest. Fundacja oferuje pomoc finansową dla osób z małych miejscowości, mało zurbanizowanych, którzy wykazują chęci do nauki, mają dobre wyniki w nauce. Sam należę do tej fundacji od wielu lat i bardzo mi pomogła. Zawsze mogłem liczyć na ich wsparcie, czy to materialne, czy to duchowe. Fundacja to nie tylko środki materialne, ale też wspaniali ludzie. Nie bez powodu są nazywani żywym pomnikiem Jana Pawła II. Można się do nich zwrócić o pomoc od kwestii duchowych, nawet po problemy dnia codziennego. I z tego miejsca chcę wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za zaangażowanie w poprzednich latach, bo tak naprawdę to dzięki wam fundacja może funkcjonować, dzięki waszym ofiarom dalej może wspierać młodzież. Większość wpływów do fundacji pochodzi właśnie ze zbiórki publicznej. Serdecznie wam dziękuję wszystkim i proszę, tak samo w tym roku i wiem, że sytuacja jest ciężka, każdy z nas boryka się z problemami, jakie narzuciła nam rzeczywistość, ale jeżeli chcecie, jeżeli możecie, to za tydzień proszę was o wsparcie właśnie do puszek. To naprawdę bardzo pomoże czy mnie, czy kolejnym właśnie po mnie stypendystom. Bardzo dziękuję wam i Bóg zapłać.
Dziękujemy za to świadectwo, bo na pewno niełatwo tutaj stanąć przed nami i dzielić się swoim życiem. Więc prosimy o tą pomoc za tydzień, moi kochani. A teraz pomódlmy się za naszych zmarłych, bliskich, których Pan Bóg, bliskich parafian, których Pan Bóg powołał w tym tygodniu. A są to świętej pamięci Genowefa Kiełkowicz, Halina Wołowiec oraz Andrzej Toruński. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.